Mikołaj w czapce bad boya. Pracuje tylko jeden dzień w roku. I ma z tym rację. A dzisiaj odcinek specjalny, świąteczny. Zaczynamy. Cześć. Yy, jesteśmy w tygodniu świątecznym, to znaczy, że już nie ma zwykłych odcinków. Teraz będzie parę odcinków specjalnych. Jednym z nich właśnie jest dzisiejszy odcinek, gdzie przejdziemy sobie przez pięć najczęściej oglądanych przez was odcinków w tym roku. Nie patrzymy wszystkich, bo niestety praktycznie żaden z nich nie trafił do top pięć, jeśli chodzi o, o największą oglądalność odcinków. Trochę mnie boli, że tak naprawdę trzy najbardziej oglądane odcinki dalej są z, z po prostu początku kariery, czyli w pierwsze top w pierwszych pięćdziesięciu odcinkach, no może pierwszych stu. Anyway, przejdziemy sobie po kolei. Nie będziemy oglądać trochę odcinków, nie o to chodzi. Powiem po pewne rzeczy związane z tymi odcinkami i po prostu tak, żebyśmy mieli pewne świadomości. A więc zaczynamy. Naszym piątym odcinkiem jest y, mój run, przemyślenie rant na temat, test, na temat testing versus checking. No i pewno możecie słyszeć, Louis coś się domaga. Sekunda. Odcinek świąteczny to niech będzie odcinek z Louisem. No więc zobaczymy, jak długo wytrzyma, kiedy mu się znudzi. E, A więc odcinek Testing versus Checking to był odcinek, który przygotowałem jako odcinek specjalny na mój wyjazd na wakacje, gdzie mniej więcej wypowiedziałem się, jak, jakie jest moje zdanie na tej całej dychotomii. Pokazałem trochę materiałów. O, Louis, ty jesteś no dość pokaźny bobas, dziesięć kilo żywej wagi. Eee, pokazałem, co mam na ten temat do powiedzenia, dlaczego nie jestem specjalnie przekonany do tej dychotomii. Odstawiam Louisa. I dlaczego uważam, że jest z tym problem. Co ciekawe, pod tym artykułem, niekoniecznie tutaj, ale wrzuciłem go na Facebooka. To było też piękne wrzucenie, bo wrzuciłem na Facebooka i pojechałem na wakacje, więc było lol, lol, lol. Ym, widziałem, że była trochę dyskusja, gdzie parę osób się burzyło, że czemu nie pogadam z ekspertami od, tes- od testów eksploracyjnych, żeby sprawdzić moje zdanie. Po pierwsze, ja też jestem ekspertem od testów eksploracyjnych. Po drugie, miałem okazję gadać ze twórcami tego, więc no, sorry. Yy, dobra, takie trochę się śmianie, ale co ciekawy artykuł, ci co już weszli go obejrzeli, jak zobaczycie trzynaście lajków. A, zapomniałem, nie ma dislike'ów teraz. Huh. Dobra, nie chcę się sprawdzać w interfejsie, ale wydaje mi się, że ten artykuł nie miał dislike'ów. Jeden z dalszych będzie miał parę dislike'ów, ale ten chyba nie miał. Mogę się mylić, ale nieważne. Naszym drugim artykułem... O, coś zepsułem.
Poszło? O, nie poszło. Psuję. Dobra, może teraz się uda. Kliknijmy tutaj. O, zadziałało w końcu. E, naszym kolejnym artykułem, który się cieszył, czy raczej odcinkiem, który cieszył się sporą popularnością, był odcinek trzysta szesnaście z wakacji. I podejrzewam, że artykuł, dla którego on był popularny, to jest dyskusja na temat krzywej buga. Spotkaliśmy się tutaj z dwoma rzeczami. Była dyskusja o tej zasadzie dziesięć dziesięć dziesięć, którą przyznam się szczerze, niespecjalnie udało mi się wprowadzić u siebie w życie, bo no to wyszło zaraz przed tym, jak zmieniłem pracę i tak dalej, ale myślę, że chyba czas sobie to odświeżyć. To jest także przykład tego, dlaczego czasami się zastanawiam, miałem problemy z wartościami, bo no takie rzeczy ciekawe yy, mi po prostu uciekają, zapominam o nich i sobie nagle przypomnę przez to, że wchodzimy tutaj. To, co mi najbardziej zapamiętałem z tego wszystkiego, to jest właśnie artykuł na temat krzywej kosztu buga, że okazuje się, że te wszystkie wyliczenia no niekoniecznie muszą być poprawne. Jest to coś, o czym do dzisiaj pamiętam i no bardzo staram się, i chyba już odkąd to przeczytałem, nie użyłem nigdy tego określenia tej krzywej kosztu buga, mimo że wydaje mi się być poprawna, ale ciężko mi się odwołać do czegoś, czego nie jestem, czego już nie aż tak bardzo wierzę, czy są obliczenia. Naszym następnym materiałem, który był dość popularny, yy, i tak naprawdę jego popularność ciężko zmierzyć, bo tutaj mamy tylko osoby, które obejrzały go na YouTubie, a nie mamy wynik, wyniku live'a, gdzie live miał o wiele lepsze wyniki. Jest właśnie... Yy... Luis coś odpierdziela dzisiaj. Chyba nie jest wyszala, nie wyszalał się. Um, anyway, jest to materiał, w którym właśnie dyskutowaliśmy o testowalności. Patrzyliśmy na testowalność z różnych perspektyw. Tutaj Ola Kornecka była reprezentując taką perspektywę bardziej testerską, trochę także taką perspektywę mniej techniczną. Mieliśmy osoby z świata kropka net, Cezarego i Grzegorza. Tak naprawdę Grzegorza wtedy poznałem i dalej utrzymujemy kontakt, często rozmawiamy, często wdajemy się w jakieś dyskusje na Twitterze i uważam, że to było chyba najbardziej wartościowa część tego wszystkiego. I także no tutaj miałem okazję więcej porozmawiać z Maćkiem Trojniarzem, bo mimo że się znaliśmy, gdzieś rozmawialiśmy na Twitterze, to na żywo, dobra, na żywo, ale zdalnie nie mieliśmy jeszcze okazji porozmawiać. E, a już wtedy, tak, tak, już od dłuższego czasu wtedy e, z, p, e, korzystałem z coachingu jego żony. Więc też się cieszę, że ten materiał tutaj trafił. On akurat ma dość sporo dislike'ów na YouTubie, bo niestety trochę schrzaniłem obróbkę dźwięku w wypadku chyba Oli. Um, O, przepraszam, nie tak to powinienem robić, będzie miał później problemy. E, muszę korzystać też z przełącznika, żeby pewne eventy na backendzie mi zadziałały poprawnie. E, naszym drugim od... inaczej, naszym drugim najczęściej oglądanym odcinkiem z tego roku jest coś z praktycznie z samego początku roku. Materiał, który zaraz będzie miał rok. Em, dziewczyny z... Em, zapomniałem, jak się już nazywała strona. W każdym razie e, koleżanki po fachu napisały książkę po, e, Podróż przez świat testowania i była, jest to książka, która dalej uważam, że jest to dobrą książką dla osób początkujących, które nie chcą się uczyć pod I S T Q B, ale chcą się uczyć testować. Uważam, że to jest dalej super pozycja do tego i pod tym względem artykuł się nie zestarzał. Jest dalej warty przeczytania i warty zapoznania, więc yy, tak samo książka, więc odsyłam. To, z czego jestem naprawdę dumny, to jest, że retrospektywa yy, weszła na top. Najbardziej oglądanym materiałem z tego roku jest pierwsza część retrospektywy. dziesięć lat w I T, lata zero pięć, czyli odcinek o początku mojej kariery. Yy, w samych komentarzach tutaj może się za dużo nie dzieje. Okej, jednak się myliłem, trochę się dzieje w komentarzach, ale ja też dostałem bardzo dużo pozytywnego feedbacku z tej części prywatnie. Osoby, które do mnie pisały, że dziękują, że o tym opowiedziałem, bo e, zrozumieli, że to, że to, że zmieniają pracę, wcale nie jest takie złe, że pogodzili się z pewnymi faktami i zobaczyli, że inni mają te same problemy, co oni. Więc naprawdę mi zależy, naprawdę się cieszę, że ten materiał jest naprawdę najbardziej oglądanym od materiałem z tego roku. Osobiście jestem bardziej dumny z materiału part dwa, ale to wynika też, że to był materiał, który wymagał ode mnie o wiele więcej pracy, o wiele więcej nakładu i spędziłem chyba z dwadzieścia parę podejść, zanim udało mi się go nagrać. Ten materiał też wymagał trochę podejść, ale jednak był pod tym względem bardziej chyba w naturalny sposób zrobiony i um, on też był bardziej chronologiczny. Pewne rzeczy zostały wycięte, żeby nie zaburzać obraz, ale mimo wszystko e, oba te artykuły, jestem z nich bardzo dumny. E, więc dziękuję, że jesteście ze mną kolejny rok. Dziękuję, że oglądaliście te materiały, dziękuję, że lajkowaliście, że subskrybujecie. I jeśli nie widzieliście któregoś z tych materiałów, zachęcam. <clears throat> Jeśli nie widzieliście któregoś z tych materiałów, zachęcam do obejrzenia. To są naprawdę dobre materiały i zgadzam się, że one tutaj są. To, co widzicie, co jest dla mnie też ciekawe, jednak odcinki specjalne mają swój sens bycia, bo co? Bo to wszystko nie są standardowe odcinki I T Morning. Najbardziej oglądane jednak są te odcinki specjalne, więc to też daje mi motywację, że powinienem to więcej robić. No i to tyle na razie. Dziękuję za wasz czas i do zobaczenia.